Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie wyrzutnię, kolejną wyrzutnię od Superpowera. Mamy tutaj wyrzutnię Countdown. Countdown. Cena takiej wyrzutni to 71 zł. A to jest B36 2005. Czas trwania efektu 51 sekund. 36 strzałów. Tu przechodzi mi taka rozwielitka pod kamerą. Wysokość 25 metrów i tutaj mamy kaliber 23 i 17 mm. Wyrzutnia wygląda w ten sposób. Fajna graficzka, to jest nowość właśnie Superpowera. Tutaj mamy właśnie nowe logo. Kombinacja wyrzutni rurowych fontan. Czyli co, mamy tutaj fontannę jeszcze? W środku? Albo po prostu tak napisali. Ale nie, to jest chyba bez fontanny. I teraz tak. Wiem, że tutaj gdzieś są napisane efekty, bo w niektórych Super Power właśnie były napisane na tym żółtym albo z drugiej strony. Jest. 15 sekund. To jest Red and Green, Star and Silver, srebrne chryzantemy, zielone gwiazdki, to mamy 15 sekund efektu. A, widzicie, czyli to jest jednak z tym, z fontanną. Czyli mamy tu 15 sekund efektu, właśnie te gwiazdki zielono-czerwone i srebrna chryzantema i 28 strzałów. Czyli czerwone ogony, czerwone peonie z zielonymi ogonami, zielone peonie, crackling, czyli tail to jest chyba ten ogon, crackling, zielone peonie, znowu powtórka, czyli repeat, tutaj jest napisane, i 7 shots, czyli tu ostatni mamy cracklingowy ogon z cracklingiem, tak jest tutaj napisane. Także powiem Wam 36 strzałów, 23 i 17 mm, czyli to pewnie będzie, wiecie, 17 mm to będzie wulkan, a 23 mm to będzie kaliber efektów na niebie, nie? Mamy tutaj jeden ląd podstawowy, znaczy jeden ląd, nie podstawowy, tylko po prostu jeden. Ja myślałem na początku, że tu jest podstawowy i rezerwowy, bo tu jest narysowana jedynka, ale tu jest niestety jeden tylko ląd. No i tak właśnie wygląda ta wyrzutnia. Ale poczekajcie, wezmę to otworzę i zobaczę z ciekawości, jak to wygląda. O kurde, urwał się ląd. No, tu widzisz?
O matko.
Ale nic, to naprawimy. Ale nie wygląda to, jakby tu fontanna była. Zaraz wam pokażę.
No tu nam się po prostu wyjął ląd, ale to się nic nie stanie. Po prostu go włożymy, zakleję to i będzie git. O. Powiem wam, że wygląda jak wyrzutnia zwykła. Tu nie ma chyba wulkanu. Tu po prostu jest tak napisane, że efekty 15 sekund. No zobaczymy w teście, kurde, bo to jest tak ciężko właśnie ciężko do tego dojść. Myślałem, że tu będzie w środku wulkan, ale tu jest, patrzcie. Tu jest normalnie, są efekty. Także tak wygląda ta wyrzutnia. No to zobaczymy, no. Lecimy w pola, odpalimy, zobaczymy, jakie będą naprawdę efekty. Także tak to wygląda w środku. Oczywiście ląd trzeba przedłużyć, żeby lepsze efekty były dalej nagrane. Certyfikat posiada 193 gramy. Mamy tutaj neku i tyle. Zapraszam do oglądania.
Dobra, no to lecimy sobie z wyrzutnią Countdown 3, 2, 1. Zobaczymy, jakie ma efekty. To już mamy zwykłą wyrzutnię, nie cichą, z pojedynczymi strzałami, także zobaczymy, co to jest. No i leci. Ej, no to powiedziałem, że ona ma na początku fontannę. Czekajcie. No to czyli jednak miałem rację. O, to było fajne. No, powiem wam, że ten finał był bardzo fajny, kurde. Złote ogony takiej to była podobne bardzo do 30 mm. Powiem wam, <clears throat> że efekt bardzo duży. Także powiem wam, że na Sylwestra bardzo fajna kosteczka. No, 27, 20, 23 mm niby, bo tamte były 17. Te ostatnie finałowe 23 mm. Kurde, to powiem wam, że nawet 25 mm ja bym to dał. Koło 30, bo to naprawdę był efekt nie mały. Także to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.